Historia współpracy z Siemensem w Cargounit sięga jeszcze poprzedniej firmy Industrial Division i to jest rok 2017, gdzie wspólnie udało nam się przekonać zarząd do tego, żeby wejść w międzynarodową platformę lokomotyw wielosystemowych.
Jeszcze jako członek Rady Nadzorczej Cargounit uczestniczyłem w przekazaniu pierwszej lokomotywy Vectron MS i pamiętam duże wydarzenie z tej okazji i duże poruszenie na rynku.
To są doskonałe lokomotywy ze względu na ich niezawodność, jak również efektywność energetyczną, z czego cieszymy się my i nasi klienci, szczególnie ci, dla których ważna jest odpowiedzialność środowiskowa.
Swoją pierwszą współpracę z Siemens zacząłem w 2019 roku, kiedy Siemens wygrał przetarg na dostawę 5 lokomotyw wielosystemowych z dofinansowaniem unijnym. Projekt unijny był projektem strategicznym w naszej firmie. Przyłożył się do mocnej transformacji naszego biznesu i pozwolił nam zaistnieć na rynku wynajmu lokomotyw w Polsce i w Europie. Potwierdzeniem tego jest współpraca z takimi klientami jak DB Cargo Polska, Ban Operator lub Freightliner. Również zaistnieliśmy na rynku wynajmu lokomotyw w ruchu pasażerskim. Potwierdzeniem tego jest eksploatacja lokomotywy Vectron w relacjach Warszawa-Berlin.
No, z Cargounitem znamy się od właściwie początku funkcjonowania Cargounitu na polskim rynku. Dzięki Vectronom dostarczamy dobrych, sprawdzonych, a co najważniejsze, pewnych rozwiązań logistycznych dla branży zbożowej.
Najważniejszym momentem było podpisanie na targach Trako w 2021 roku umowy na dostawę do 30 lokomotyw, które zamówiliśmy w tej chwili już wszystkie.
To już 3 lata współpracy z firmą Cargounit. Zgodnie z zapewnieniami naszych partnerów otrzymaliśmy pełną i profesjonalną obsługę w codziennym użytkowaniu lokomotyw. Vectrony doskonale wpisały się w strukturę działania naszej firmy, dzięki czemu zwiększyliśmy możliwości przewozów intermodalnych w korytarzu wschód-zachód oraz północ-południe.
Współpraca z Siemens Mobility pozwoliła nam też szerzej wyjść na rynki inne niż rynek polski. Oprócz lokomotyw Vectron MS podjęliśmy decyzję o zakupie lokomotyw Smartron, które są przeznaczone na rynek rumuński.
Lokomotywy Siemensa są lokomotywami, z których nasi klienci są bardzo zadowoleni, a więc my jesteśmy zadowoleni z ich posiadania i możliwości ich dzierżawienia dla naszych klientów.
Lokomotywy Cargo Unitu wykorzystujemy oczywiście do przewozów transgranicznych. Lokomotywy w pięknym malowaniu nawiązującym zarówno do historii firmy Cargounit, jak i do relacji, w których te lokomotywy wykorzystywane są przez DB Cargo Polska.
Projekt malatury tej lokomotywy Nadzorowałem bezpośrednio i byłem odpowiedzialny za to, żeby ta lokomotywa właśnie tak wyglądała, a nie inaczej.
Nasze lokomotywy mają dopuszczenie do eksploatacji w 20 krajach. Do tej pory sprzedaliśmy ponad 2400 pojazdów z platformy Vectron do klientów z całej Europy. Jesteśmy bardzo dumni z naszego klienta Cargounit i cieszymy się, że oni rozwijają się właśnie dzięki naszym najnowocześniejszym lokomotywom sprzedawanym w Europie.
Współpraca z Siemensem, jednym słowem, profesjonalizm.
Tak jak i my cenią jakość i wzajemny szacunek.
Podjęliśmy decyzję o tym, że lokomotywy Vectron MS od Siemensa będą tymi lokomotywami, które będą stanowić trzon naszej floty do końca tej dekady.
Cargounit jest obecnie największym polskim odbiorcą lokomotyw Siemensa. Zawarliśmy porozumienie na dodatkowe do 100 pojazdów, które będą dostarczone od 2025 roku. To ogromna inwestycja w zrównoważony i efektywny energetycznie transport kolejowy, a także dowód zaufania w naszą wizję odpowiedzialnego biznesu.